Siemanko.
Cześć.
Dzisiaj, tak jak Wędkarstwo Mazowieckie, akcja uratuj rybę. Jesteśmy na jakimś opuszczonym stawie.
Nie wiem. Już to nory, żubra.
Przyszli, no, nory bobra.
O Jezu, to wszystko jest. Już fajnie.
Mało wody. Przyjechaliśmy, to tu czapla była.
Czapla.
Dzisiaj dopiero znaleźliśmy to. O, ślady tak jakby wydry czy czegoś.
Czyli my przyjdziemy, wyłapiemy to.
Może coś się wyłapie.
Dla czarka dostawu.
O ty chodź, coś wypłynęło. To czy, no, stawik nawet. W następnym roku to będziemy napuszczać, będą filmiki na nim. Jakiś taki opuszczony.
Ale drobnica.
Pokaż.
Japońca, chodź zobaczysz.
Coś Adam wyciągnął.
Ale drobnica.
Pokaż.
Patrz. Pa.
O, ale
Patrzcie, jakie malutkie. Weź napuść wody.
mały, mały Japoniec. Czekaj.
Napuszczaj wodę. Ale malutkie.
Wzięliśmy dwa wiaderka takie małe. Zobaczymy, może coś się...
Dawaj, weź no.
Czapla tu była, to pewnie tą grubszą rybę coś wyja, ale woda brudna, dobra.
Woda.
Jak coś to się do mnie do stawu przerzuci, wrzuć go. To co? Czekajcie, to jest muł straszny.
Chcemy wejść. Dobra, wchodzi, ciul.
To czekaj. Kurde, pewnie czapla wyżarła tę rybę, co?
No i jest mniejsza.
To za co to na rybek taki, na to ciul. Aby ryba. To trzeba... O, widziałeś, jak ci uciekła?
Wow.
To trzeba wejść. Nie ma lipy. <laughs>
Ale błoto.
A to rękami też nie będziesz łapał tego gówna małego. No ale tu o coś większego ucieka. Daj no mi siatkę, trzymaj aparat. Słyszysz? Bo to w jednym miejscu nie złapiesz. Trzymaj. Śmierdzi woda.
No to mówię, trzeba zdjąć.
Co?
Zdejmuję.
Ja zdejmę, lepiej nie. Ciul.
To też zdejmę, nie będę pacan.
No to...
No, rybobra. No idź.
Och, czekaj, ja gruntuję.
Idź. A.
Ale tu pijawki są. Czekaj głęboko tu. O, mam coś.
Masz?
No, tylko czekaj, ja ci będę wywalał.
No to...
O, jakie nogi mam czyste, ja pierdziu.
No wywal. No, ale mu...
Muł. O.
Czy to błoto?
Gdzieś tu była rybka.
Kurde, szkoda.
O, ty co to?
O, jest. Kurwa, mi odpływa.
Jakaś szeroka.
Zrzucaj.
Okay. O, taki Japończyk.
Pokaż. Japończyki, dobra. Chociaż te małe dobre.
Fakt, jak ja nogi odmyję.
Dobra, Czarek, Czarek.
Co? No. No, coś wyciągnęliśmy. Czekaj, o, rybka jest. A gdzie ten duży?
No wrzuciłem.
Wrzuciłeś go? Gdzie?
Aż się zapadłem tu ludzie.
O, tam coś o. Tam rzuciłeś rybę?
No tu wrzuciłem, tu są ryby. Ślimaki. Walone. Drobnica.
Okay. O takie. No, będziemy mieli żywce za parę lat. O, i tu jest taki większy. Żywiec idealny.
O, ale ryb tu jest.
Masz? Co?
O, patrz.
O.
Sporo ryb.
No, dawaj.
A tu czapla ma raj.
No. O.
Zobacz.
Żywca mamy.
Patrz.
O.
O,
Wywalaj je, żeby nie brudzić, wiesz? Pokaż.
ale ładne, patrz. O to jest. O.
Żywiec idealny. Tu jeszcze ile rybek.
Patrz, o to żyje.
To za mała.
Tak, Japoniec, kurna, to wytrzymała ryby.
Takie bagienko.
I weźcie, ratujcie takie, kurna.
Popieramy akcję Wędkarstwo Mazowieckie.
Róbcie to samo.
To dopiero dzisiaj znaleźliśmy jakieś. Co? To czekaj, gdzie ty? Masz? Masz znowu? O kurde, patrz ile ich ucieka.
Już ja wiem.
Weź no, pokaż. Znowu. O tu weź, czekaj, to wiaderko. O. To małe ryby, ciężko je rękami łapać, ale chociaż coś się uratuje.
O, ty czapla. Bierz tego.
No to chlapą. O. To jest żywiec. Jeszcze ile ich ucieka. Tylko że dopiero dzisiaj go znaleźliśmy, co? O, opuszczone pola jakieś, kurde.
Tu kurna, bo
O, bobra nory. Ale tam ślady tak jakby...
tam.
Kur...
Dawaj.
<laughs> Się przywrócił.
Po kolana. <laughs> Mułu. Znowu masz?
No toż mam.
O.
Miałbym nie mieć. To za każdym razem.
Ty.
Bo dzisiaj tego nie wyłapiemy, szkoda.
No.
Ale żem zebrał tego, kurna.
Może coś większego, ale wątpię, bo czapla tu była. O. Miałem rybę.
Kurna, ale żem zebrał tego cholerstwa.
O, ależ ty patrz, zaraz Japońców ile na łapie.
Cieszę się.
Ty, ale tu jacuzzi jak wchodzę. <laughs> O.
Nie dygasz się?
Co?
Nie dygasz?
Czego? Ale pouciekało do ciebie. A ty, miałem.
O Jezu! Gościu jest...
Właśnie, o patrz. Ale żywiec. Ty. <laughs> Skurczybyki. Chodź tu, właśnie będziesz. Nie dygaj.
No co nie dygasz?
No patrz, ja po kolana siedzę. Ale tu już, o, już twarde dno jest na dole.
O!
Dawaj tu wiaderko.
Ty coś tu ciepłego jest. No tu.
No bo dno jest ciepłe.
Ale to nie dno to.
O, o. Mam. O, jakie Japońce.
O, pa, jakie malutka.
Dobra, dawaj tu wiaderko mi.
Ja ci nie dam.
O, no popatrz, o. Następny. Daj mi tu jedno wiaderko.
Ze spodenki uwalę.
Oj, u spodenki, w rybę trzeba uratować.
Ty, podciągnę je wyżej.
Wodę w domu masz. <laughs> Ty weź no daj mi wiaderko. Ty, coś mi chodzi pod nogą. Ty, czuję coś. I dobra, dawaj tam. Dawaj mi ten. Daj mi...
Idzie.
Co?
Odbij.
Daj mi jedno wiadro. Bo wiesz jak mi uciekają tu?
Już zakładam klatkę.
Pobrudzisz się klapki. O, rybka następna. Gdzie tu ryby są? W którym?
Napisał szukaj.
W którym ryby są? W wiaderku.
Chodź tu. Dobrze.
No, złapaliśmy już o prawie całe wiadro takiego żywca.
Ja się łapię, koło nóg latają.
O, takie. W nogi się wbijają, o mam.
A tu kolega z nami.
Pomaga coś tam nam co nieco.
Kurna, bym jakoś spodenki.
No. To żywca, o. W nogę mi się wbił jeden, tam.
Tylko czy nie masz pijawki, czy coś?
Co? Oj, dobra.
No co dobra.
O, mam.
A mam uwalone spodenki.
Ręką łap. Jeszcze złapiemy gdzieś drugie wiadro pewnie całe, co?
Dzisiaj.
No, o, ale duży, pod nogą czuję dużego.
Jednego mam. Gdzie go?
Co? To wrzucaj tamte wiaderko. Weź tam wiaderko i będziesz wrzucał, o. Jutro się jeszcze może złapie.
No ale trzeba wcześniej, bo tu kurna czapla walona.
No.
Ale małe rybki. Patrz o.
No, o.
Patrz. O, patrz jakie malutkie. O.
O, jakie duże tu są. One od czapli w musie uciekają, o. Dobra, przerwałem na chwilę. Złapaliśmy.
Grzbiet tylko wystawał.
O, największa rybka na razie.
Duży ty.
Słabo widać. O.
Co tam teraz?
Co?
Proszę.
Nie ma. Dobra, to by trochę było.
Ale duże ty.
Trochę nagrać.
Ale to jutro jeszcze. O, ale mi no, ale to jutro jeszcze kręcimy.
Ale to ja dzisiaj wstawię jako jeden dzień, a jutro jako drugi dzień.
No oczywiście. O, no.
Widać coś trochę? O, ale duża, ty!
Trochę widać. Najbardziej to ciebie, bo masz białą koszulkę.
Ale dziś duża ryba mi uciekła.
Myślisz, że mi nie? Wielka.
O, ma. O, uciekła do ciebie. Masz? O, o, jaki Japoniec! <laughs>
Ja mówię.
Patrz, jaki Japoniec!
No ten właśnie, pokaż mi go!
Ja! Czekaj! Patrz, jaka rybka, ludzie! Ale piękny, o!
Ale duży.
Daj mi, bo tu właśnie grzbiet mi tylko wystawał, to miałem w ręku.
Widać go?
Widać, widać.
No ale...
Daj mi.
Kurczę!
Właśnie ten koń.
<laughs> Patrz, jaki garbaty!
Nie wywal.
Puszczamy go, bo szkoda do stawu.
O, do nogi wleciał.
O, duża! Czekaj, dużą rybę mam.
Gdzie ją?
Wrzuć do ich drugiego wiaderka.
Bo zaraz wyskoczy.
Pierdzielony. O. Fu, całą mordę mam pochlapaną. O, ale
O, patrz! Właśnie ten mi uciekał.
Tak, <laughs> pierdzielony. O. Leżą normalnie w mule, jutro trzeba przyjść.
No wiem.
Także jutro dzień drugi będzie.
Ale to wcześniej trzeba.
O.
Patrz.
Ja pomaluję, tylko pomaluję dom i ten.
Kurna ludzie.
Korytarz.
Weź naprawdę z takich miejsc łowcie, bo to szkoda.
<laughs> Szkoda Japońców, ale to...
Szkoda, akcja.
Ej, a w którym?
Dzisiaj film się nazywa akcja.
Akcja uratuj rybę, tak jak Wędkarstwo Mazowieckie.
Właśnie. No, bo leżą. Tak tu o.
Zatrzymaj.
Ty, Czarek.
Bo ja nie wiem. Tym?
To shit, a po co zatrzymać?
A. Kurde.
Wędkarstwo Mazowieckie, szacun dla ciebie. No. Ale duże, o, duża rybka była tamta, kurde.
No toż ta właśnie nie uciekała tak. O! Olką nupi uciekły.
Mi coś dużego w nogę stukało.
Bo one nic.
One...
Chodź dalej.
Dobra, idziemy dalej.
O.
O, tam coś większego było, widziałeś? O.
To? Weź.
Ale w oczy mi leci błoto, dobrze, że mam pingle. O, jest. Do ciebie. Duży, duży Japoniec uciekł. Spory Japoniec. Ale serio, spory ten uciekł. O.
Ale jutro będzie trzeba wcześniej, Czarek. 10:00.
O której?
O 10:00, a o której czapla ma to wywalić? Wszystko?
Ale kurde, mówię, że ja muszę pomalować korytarz.
No to o której ty masz zamiar? Południe?
No.
Wcześniej.
A nie możesz o 7 wstać i zacząć malować?
No właśnie rano wstanę i będę malował wcześniej. Tylko to dwa razy trzeba malować. Sufit już pomalowałem.
Ale tu, ale gromada była.
No, do ciebie uciekł spory.
A tutaj jedna jest trochę duża, tylko...
O.
Ty, garb widać aż.
Co?
Garb aż widać.
Ale duży?
O, coś nadepłem.
O tam duża, patrz!
Gdzie?
O tam za siatką była.
Gdzie?
Za siatką była. Tfu.
O! O, tu była.
Może czapla ich nie wyłapie, ale już szczaiła.
Ale tu rybek, kurna, szkoda ich.
Dobra, wyłącz na razie. O, w nogę. Spora. Się wbiła. Zatrzymałeś?
Którym?
O tym na górze.
Tym?
No, dzisiejsza akcja zakończona.
Tym no.
Nogi daj mi.
Jutro będzie znowu. Ale karaś, Japoniec, 40 parę centymetrów.
Nogi może mi daj. A, tu mało wody.
Co?
A, tu mało wody.
Też mało, wiem. Ciekawe co to będzie.